Piotr Budzyniak, przykład działania społecznego, które ma dla Pana szczególne znaczenie.
Działanie społeczne sprowadza się do hojności tak naprawdę, bo nie można zjeść dwóch obiadów, to jest mój koronny przykład. Nie zjemy dwóch obiadów, jeśli zarabia się na cztery, to wypadałoby się tym po prostu podzielić. I też sobie tego nie wyobrażam, żeby żyć inaczej i żeby nie móc się dzielić i żeby nie mieć hojnego serca. To jest takie po prostu oczywista oczywistość.
Paweł Chodkowski,
Znaczenie ma dla mnie duże to, że zatrudniam wiele osób w swojej firmie, dzięki temu wiem, że mogą się realizować, mogą spełniać swoje pasje i po prostu żyć.
Krzysztof Puczko.
Działania społeczne są wynikiem tego, kiedy my działamy i rozwijamy się. To wszystko to, co robimy, co pomnaża, czyli na przykład jestem mentorem i coachem. To dla mnie jest działaniem społecznym, w którym uczestniczę z drugim człowiekiem w jego drodze. To jest jedno z wielu działań społecznych. Uczestniczę w jego drodze, żeby on osiągnął sukces, żeby on osiągnął to, co chce, a równolegle, żeby budował wewnętrznego człowieka, żeby miał charakter i mierzył się z różnymi przeciwnościami losu. Dlatego działania społeczne to jest wszystko to, co my zarabiamy i możemy przekazać w inne środowiska, żeby ci, którzy nie mogą zarabiać, żeby mogli przeżyć, żeby można było kogoś uratować. I to w ogóle nadaje sens temu, co robimy.